Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z serii
Tour de Gokarts, edycja Warszawa. Jak co niedzielę witamy was.
Jesteśmy na torze S8 Race w Wawce, jak już Janik wspomniał. I co, 11 osób, 11 uczestników, którzy rzucą nam wyzwanie. Mają do wygrania jak zwykle
300.
600.
Dobra, lecimy longiem, bo to musi być.
Lecimy longiem.
300, 600 jest puli w chuj tutaj.
Oczywiście płatne podium jak zwykle. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, jeżeli nas pokonają oczywiście.
Jeżeli nas pokonają.
Subskrypcji, lajka oraz dzwonka na kanale Trzy Biegi, żeby...
I przede wszystkim udostępniajcie te materiały, żeby doleciało to do jak największej ilości ludzi.
Dokładnie. Oprócz tego macie też Instagrama Trzy Biegi, gdzie zawsze informacje, gdzie nagrywamy, kiedy i ilu osób szukamy, na jaki tor. Żartowałem.
Widzowie, sprawdzajcie, co się dzieje, bo dzisiaj jest odcinek mega
Widzowie, sprawdzajcie, co się dzieje.
Petarda.
mocny.
Przemocny. Yo, dzięki. Siema widzowie, jesteśmy prawie gotowi do wyjścia z chaty. Jedziemy na S8 tor kartingowy.
S8.
Widzowie, 11 osób i nasza trójka. Pokonają nas czy nie? To się okaże już za chwilę. Siema widzowie, jedziemy już na tor kartingowy.
Pieniądze zostaw.
Topson tym razem za kółkiem.
Wreszcie nie w tej pierdolonej becie.
Zamknij mordę, pajacu.
A, Jańczyk też chęć.
A miejsca jest z tyłu? Je.
Stary, bo to jest auto dwuosobowe, kurwa. A nie na jakieś pedalskie, kurwa, wyjazdy.
No to stary, mówiłem ci, że na potrzeby trzech biegów masz kupić nową furę. Mówiłem czy nie? Ale mówiłem czy nie?
No to ty, ale to ty kupiłeś. Topson, czy ty przyjechałeś na czerwonym?
Czerwonym, no.
Nie. Na żółtym.
Późne żółte było.
Wczesne.
Gdzie tu się złoży?
Tu, gdzie ta Cupra. Ale Mercedes fajny.
Jezu.
3.
Przestań napinać te kości policzkowe.
Ma wypożyczalnię samochodów.
Nie napinam.
Ej, to ty masz takie?
Patrz, ile mają te
Teraz napiję.
Widzowie, patrzcie, jaki on jest przystojny.
120 tysięcy obserwujących.
Ja mam pytanie do mieszkańców okolicznych małych miasteczek i wsi pod Warszawą. Dlaczego traktujecie swój dom jako sypialnię?
A co?
Czemu traktują swój dom jako sypialnię? No stary, jak ktoś pracuje w Wawie, a mieszka pod Wawą, to czas dojazd do pracy, powrót, zakupy po środku, to jesteś w chacie tylko na czas spania.
Ale dużo pracuję zdalnie.
A ty kupiłeś to jedzenie?
Widzowie, to dla was.
Tego zjazdu się boję.
Tego zjazdu się boisz? A, nie przesadzaj. Tu przynajmniej jest równy zjazd, bo byliśmy w Sosnowcu na torze też nagrywać i oni też tam mają, wiecie, taki delikatny podjazd, tam jakieś pętelka, no i też mają zjazd. Jeździsz jak po fali. Jest tragiczny. No i tam jak się, wiecie, tak rozpędziłeś i z tej górki zjeżdżałeś, to ci tak niekiedy uskakiło ten gokart i wiesz.
Od tamtego wyścigu nasz chudy kolega nosi ze sobą
Wozić poduszki.
Cześć, Kamil, 26 lat.
Kasia, 27 lat.
Wojtek, 20 lat.
Gabriel, 20 lat.
Bartek, 19 lat.
Cześć, jestem Rafał, mam 22 lata.
Max, 21.
Michał, 20 lat.
Cześć, mam na imię Olżas, jestem 20 lat. No.
Siema, jestem Antek, mam 20 lat.
Nazywam się Franciszek, mam 21 lat.
Janek, 19 lat.
Cześć, witam cię serdecznie.
Witam.
Przypomnisz imię?
Bartosz.
Bartosz. Powiedz mi, co cię skłoniło, żeby wziąć udział z kolegą tutaj u nas?
Wczoraj siedzieliśmy sobie z kolegą.
Na trzeźwo?
Tak. Odpoczywaliśmy po studiach.
Warszawiacy na trzeźwo? W piątek wieczorem?
My jesteśmy z Łodzi, jesteśmy z Łodzi.
Faktycznie, dobra. A są z Łodzi, studiują w Wawie, to jakby Kwestia wyjaśnienia.
tak. No i kolega mówi, jest event, są gokarty za darmo, będziemy na odcinku. Ja mówię, dobra, dawaj, zapisuj nas, nie?
No i klasunia.
I szybko.
A jesteś z Warszawy?
Tak jest.
Od urodzenia?
Tak jest.
No jak tu się mieszka? Bo ja wiesz co, nie jestem warszawiakiem, słyszałem, że mówią, że Warszawa to stan umysłu.
Warszawa to jest stan umysłu.
Powiedz mi, co cię skłoniło, żeby wziąć udział u nas?
Kasa.
Tylko kasa?
Tak.
A jeździłeś kiedyś?
Nie.
Ale podoba ci się czy nie?
Kurde, ten tor taki... Ja nie lubię, widzowie, elektryków. Nie. Ale chociaż ładne neony mają, pokaż. O tyle jest dobrze, że jest po prostu nowy tor. I to jest plus. Na pewno gokarty będą szybkie, więc to wiecie, też jakby całkowicie inne doświadczenie. Ja nigdy nie jeździłem na elektrycznych. No a za niedługo trzeba będzie jechać do Nitro do Poznania.
Odmień przez przypadki w liczbie pojedynczej słowo jabłko.
Przez co?
Przez przypadki.
Jabłko. Jabłka.
Powiedz mi, wygrywasz dzisiaj główną nagrodę 3 stóweczki, na co wydajesz?
Na co wydaję?
Tak jest.
Na życie, jak to student.
Jabłku. Jabłko.
Co byś zabrał ze sobą na bezludną wyspę? Trzy rzeczy.
Trzy rzeczy. No to zapalniczka, jakieś ubrania i nóż.
I nóż, dobra.
Z jabłkiem, do jabłka, O jabłku, jabłko.
O jabłku. Dobrze, dobrze.
O jabłko.
Znajdujemy się na balkonie. Myślę, że z tego miejsca nasz szanowny kamerzysta nagra dla was parę przebitek. Tor jest bardzo duży. Kurwa, da się tu gdzieś zapalić?
Nie wiem, też bym wyszedł.
What's this, motherfucker? What's this? Huh?
BMW, Audi, Mercedes albo jakiś inny samochód twój wymarzony?
Pewnie BMW.
BMW, konkretny model?
Raczej nie.
Nie. Elegancki czy transportowy? Uber czy Bolt? Uber.
Ten gościu z odcina na odcinek pyta o coraz głupsze rzeczy.
Studia?
Studiuję i pracuję.
Jakie studia?
Na SIMRze. Inżynieria pojazdów elektrycznych i hybrydowych.
Chciałem cię coś zapytać z twojej specjalizacji, ale chyba nie dam rady skonstruować pytania.
Powiedz mi, to co cię najbardziej jara? Adrenalina, rywalizacja czy możliwość ograć nieznajomego o parę stówek?
Adrenalina.
Adrenalina.
Z tych trzech.
Okej. Czyli co? Czyli ty jesteś bardziej taka motoryzacyjna?
Można tak powiedzieć.
Ogólnie warunki są 100 razy lepsze niż na innych torach, chociaż jesteśmy jeszcze przed jazdami, więc jeszcze nie opisujemy, jak się jeździ i jaki jest tor. Ale co mi się podoba na starcie, widzę, że na kierownicach są monitorki do wyświetlania czasówek, a to ogromnie pomaga, żeby pokonywać własne czasy i widzieć na bieżąco, jak się je pokonuje.
A chociaż dzisiaj zbliżysz się do podium?
Z monitorkiem myślę, że mogą być takie szanse. No i nie mogę dostać bolidu, który się ślizga. Ostatnio miałem taki, co się ślizga. To mnie irytowało. Dzisiaj po prostu tu wyląduję. I nie będę musiał płacić 300 zł. A, no i jeszcze, mimo że mają duże przyspieszenie, co jest wadą samochodów elektrycznych, to jedna zaleta, nie wali spalinami i nie wdychasz tego.
Jaką postać z bajki najbardziej przypominasz po alkoholu?
Postać z bajki?
Tak.
Jakiegoś chyba kota, jakiegoś kot w butach.
Kota w butach?
Tak.
Że bez gaci lata,
<laughs> Też. Ale taki jestem potulny. Ale też umiem zadrapać.
Czy któryś z tych kasków dziś wygra?
Szkolenia to ja unikam.
Pierwsze miejsce.
Tylko i wyłącznie. Muszę uratować Thompsona.
Kierownica prosto, prosto, prosto.
Dzięki, można wstać! Śmiało można wstać, dziękuję.
No.
Gdzieś zgubiłem te kilka sekund. Z zakwasami na klatę nigdy więcej.
Mniej siłowni, Tobiasz.
Jesteśmy na świeżo po wyścigu. No powiedz mi, jak wrażenia?
Pierwszy raz byłem na gokartach elektrycznych. Byłem do tej pory tylko na spalinówkach. I muszę powiedzieć, że chyba wolę spalinowe, ze względu na ten właśnie ryk silnika. Po prostu inny feeling. Ale wynik jest całkiem satysfakcjonujący.
Nie mów na razie, który byłeś.
Nie mówię, ale usatysfakcjonował mnie.
Niestety widzowie, są wyniki od razu na tabletach przy kierownicy, więc uczestnicy wiedzą, którzy są. Póki co nie mówimy wam, natomiast powiedz mi, jesteś zadowolony z tego wyniku?
Oczywiście.
A powiedz mi, jakiś zakręt sprawił trudność, coś...
Na pierwszym zakręcie, od razu tutaj jak wychodziliśmy na starcie, to mnie zrolowało, obróciło mnie.
No. Na początku?
Na samym początku.
A, to ciebie mijałem. <laughs> A powiedz mi, coś sprawiło trudność?
Bardzo fajnie wygląda. Wiesz co, trafik na torze. Niestety nie liczyłem, ile okrążeń mieliśmy, ale chyba tylko jedno udało mi się przejechać takie czyste, że dałem radę po prostu przejechać swojego maksa. No a reszta niestety mnie blokowała i potraciłem bardzo dużo czasu na tym.
Kasia, ty jesteś doświadczoną gokartczynią. Jak wrażenia na tym torze, bo na tym torze jesteś pierwszy raz?
Fajnie, podobało mi się to, jak był skomplikowany w niektórych miejscach. Są takie zakręty, które są wyzwaniem zdecydowanie. I piękne ma kolory.
A powiedz mi, pierwszy raz na elektryku byłaś teraz, tak?
Tak.
No i jak porównasz spalinówkę, elektryk?
Powiem Ci szczerze, że tak nie widać bardzo dużej różnicy, ale ewidentnie to przyspieszenie na wyjściu z zakrętu jest mocniejsze tutaj.
Tak, też mi się tak wydaje. Znasz swoje miejsce?
Ósma.
Ja byłem dziewiąty.
<laughs> No cóż.
I po prostu takie trudno trochę było dla mnie.
Okej, no ale jechałeś... Miałeś dużo, nie wiem, wypadków?
Wypadków, tak.
Tak?
No.
Okej, dobra. A powiedz mi, nie wiem, za szybkie było to, za duże przyspieszenie?
Ja myślę, to było za szybko.
Tak? Dla ciebie za szybko?
Tak, tak, za szybko to było. I to było takie trudno po prostu, taki rul był taki, nie wiem, taki silny, po prostu nie mógł taki w prawo, w lewo. To było, no, tak.
Bardzo ciężkie to była kierownica, no, ale też wszystko boli.
Tak, u mnie tylko głowa boli trochę.
Okej, a wiem, że wy widzieliście wyniki, natomiast no jak oceniasz? Zadowolony jesteś? Mogłeś lepiej, czy jak na pierwszy raz?
Zawsze można lepiej, ale na pierwszy raz to chyba dobrze mi poszło. Nie byłem ostatni.
Okej. A który byłeś?
Przedostatni.
<laughs> No to dobrze poszło. Dziękuję bardzo za udział.
Ostatnie miejsce Olshas. Znaczy no wy to wiecie, także gratulacje za udział.
Dziękuję.
Brawo.
Za udział. Przedostatnie miejsce Michał S. A, Solenizant. Najlepszego. Franciszek S. Dzięki.
Dzięki za udział.
Rafał T.
Dziękujemy za udział.
Dzięki serdeczne. Dziesiąte miejsce Wojciech H.
Brawo, było blisko.
Dzięki.
Dziękujemy za udział.
Dzięki serdeczne. Dziewiąte miejsce Topson z kanału Trzy Biegi.
Brawo.
Klasycznie to Jak ty to robisz?
Klasycznie. Tobiasz w drugiej połowie zawsze stawki da.
Ósme miejsce Max M.
Dziękujemy za udział.
Dzięki serdecznie za udział.
Mamy nadzieję, że się dobrze bawiłeś.
Zajebiście. Siódme miejsce Kasia.
Brawo.
Dzięki za udział.
Dzięki.
Szóste miejsce Janek.
Dzięki.
Dzięki serdecznie. No i top 5. Piąte Gabriel.
No, blisko punktowanego.
Bardzo blisko, ale dobry, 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 dobry wynik, dzięki. No i najbardziej pechowe miejsce czwarte, Antek.
Trzecie miejsce Bartosz D.
Brawo. Wygrywasz stówkę, więc chodź tutaj z nami.
Poczekaj tutaj jeszcze chwilę. Przeczytaj kolejne miejsca.
Miejsce drugie Kubik z kanału Trzy Biegi.
No i miejsce pierwsze, Janik z kanału Trzy Biegi.
Dziękuję bardzo. Pierwszy raz, pierwszy.
Daj mi.
Co zainwestujesz na promocję? Obiad z kobietą?
Zaraz ci ją dam oczywiście.
Zaraz ci oddam.
No to pewnie to będzie, nie wiem, dołożę do laptopa na
Dla ciekawskich powiem, że różnica między drugim a trzecim miejscem, czyli w tym przypadku z Bartkiem moim, 0,2. Więc myślę, że jakiś zakręt jakby ci nie obróciło na tym kółku, to byś był drugi. Stówka jest?
A wy widzowie też widzicie teraz tabelę całą z najlepszymi czasami.
Dokładnie. Wrzucamy ją teraz. Widzowie, czasem tak bywa, że uczestnicy no nie wygrywają, my jesteśmy na podium.
Bardzo nam przykro z tego powodu.
Bardzo nam...
Bo ostatnio nie byliśmy na podium.
Ostatnio nie byliśmy na podium, rzeczywiście trochę pieniędzy poszło. No, może w kolejnym odcinku będzie inaczej, miejmy taką nadzieję. Tymczasem Bartosz wychodzi ze stóweczką od nas, zaraz mu ją damy. Widzowie, szybkie podsumowanie.
Bo musimy wychodzić z tej salki.
Dokładnie, go-kart.
Dziękujemy przede wszystkim bardzo S8 Race za to, że udostępnili nam tutaj przestrzeń do nagrywania salkę.
A salka zajebista.
To prawda.
Salka zajebista, nawet zobaczcie jakie malowanie. W każdym razie szybkie podsumowanie. Co? Jak go oceniacie? Ja uważam, że pomimo tego, że byłem sceptycznie nastawiony do elektryków, całkiem nieźle, bo jest po prostu szybkie przyspieszenie.
Oddały? Ja powiem tak, no jestem fanem spalinówek, nigdy nie byłem fanem niczego, co jest elektryczne, tylko e-papierosa. Ja jestem za spalinowymi, normalnymi gokartami.
Palinów.
Natomiast co, tor zajebisty, zajebiste ułożenie toru, fajne zakręty, fajne mostki, fajny zjazd z mostka.
Fajne, fajne, no. Tu powiem wam, że na tym torze jest o tyle fajnie, że tu macie taką długą prostą i na te zakręty możecie na pełnych wchodzić.
Tak, ja nie hamowałem na pewno, ty hamowałeś na pewno, <laughs> sądząc po czasach.
Znaczy nie no, są, nie, są stare takie bardzo szybkie, dynamiczne, takie szykany są. Zajebisty ten tor. Znaczy w sensie, jeżeli chodzi o ułożenie.
Tak.
Mi też się tor podobał. Przyspieszenie za mocne.
Ty byłeś w bandach parę razy chyba.
Chyba kilka tak.
To dobrze.
Ale ja tam, o Jezu, ja tam raz byłem w bandzie, jak już te bolidy zwolniły.
Tak?
Serio?
I nie wyrobiłem w zakręcie.
Widzowie, pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, pamiętajcie like, dzwonek, wszystko macie na dole.
A.
Również Instagramy teraz na naszych klatkach piersiowych.
No i przede wszystkim Instagram Trzy Biegi.
I Instagram,
Tam wrzucamy wszystkie informacje odnośnie wyścigów,
Dokładnie.
rolki.
gdzie miasto, które miasto tym razem atakujemy.
Pamiętajcie, co niedzielę film z Tour,
Możesz mnie wypuścić
The Gokarts.
co niedzielę film z Tour de Gokarts na tym kanale. I co? Dzięki za oglądanie. Do następnego.
do następnego.
Do widzenia.
Dzięki, do widzenia. Nie było więcej?
Walidy.
No ale nawet dzisiaj rano jak jechaliśmy.
A ja też kurwa najlepsze teksty walę. A, czekaj.
No bo nie, bo to było... Ale czemu ty to kończyłeś? Zobacz, czemu kończysz? Niech to idzie cały czas.
Nie no, jedźmy na chatę i zamówmy, stary, faktycznie. Już będziemy sobie przegrywać, zobaczymy co ten. Co tam z tego wyszło.
A my musimy jeszcze kurwa tutaj content kręcić.
Otwórz bagażnik.
No co otwórz?
Kurwa. Widzowie, wypisuję się zaraz z tego projektu, bo już mnie ludzie wkurwiają.
Którzy?
Nie mogę.
Którzy?
Uczestnicy, współtwórcy, kamerzyści, montażyści. Wszyscy.
Dawaj szybko.
No już, ubieram się.
A pierdolę.
On kurtkę założył, żeby podejść do bagażnika.
Nie, idioto, założyłem kurtkę po to, żeby tu nagrywać. Ej, widzowie, mam dość Topsona. Widzowie, naprawdę mam dość
Weź to.
Ile tam ciśniesz, kolego pięknie?
30.
Ja pierdolę, wiesz ile tu masz?
Stówę.
120.
No to przekroczyłeś.
Wiesz, że widzowie cię za to zjadą?
Widzowie jak widzowie, a mama?
O, no lepiej, że mama tego materiału nie oglądała.
Widzowie, dzisiaj kręcimy również odcinek kanapowy. W zasadzie nawet nie wiemy, czy on się pojawi. To wy musicie dać nam znać, czy chcecie, aby coś takiego się pojawiło. Czy lubicie nas tylko w relacjach międzyludzkich z obcymi osobami, czy też chcecie zobaczyć, jak zachowujemy się między sobą, jak się wyzywamy, jak ciśniemy bekę z siebie. No dasz kurwie miodu?
To daj do 90 i daj pizdę pełną.
No Daj zwolnij do 90 i daj buta w podłogę.
daj pełny but.
Dawaj.
Daj dać w podłogę.
To jest podłoga.
Chłop się spojrzał w M4, co za idioci.
Dobra, koniec tego.
I standardowe 80.
Na 120.
Co za chuj. No, także widzowie, póki co kończymy, widzimy się w mieszkaniu. Hello.